Siema, siema, co tam słychać? Bo ja nie będę ukrywał, bawię się przednie, to zobaczcie z czym. Na potrzeby filmu złożyłem taką dosyć retro konfigurację, bo już grubo liczącą ponad dziesięć lat. Konfigurację, której sercem jest procesor A M D F X osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Premiera bodajże dwa tysiące chyba dwunasty rok, ale ręki sobie uciąć nie dam. Do tego całość jest na płycie z chipsetem dziewięćset dziewięćdziesiąt Sabertooth, tak to się chyba czyta. I bardzo ciekawa jest również karta graficzna, bo to jest Aorus od Gigabyte'a. Trochę nie z epoki, bo zdecydowanie późniejsza konstrukcja. G T X, nie R T X dziesięć osiemdziesiąt. Bardziej z epoki byłby ten G T X siedemset osiemdziesiąt. To też jest karta jak najbardziej sprawna, działająca, którą jakiś czas temu naprawiłem. E, jeszcze jak serwis był, i do tego całość na zasilaczu też kultowym Power Zombie Quieta osiemset pięćdziesiąt watów. No i to chłodzenie przypominający silnik V osiem, zwłaszcza z tego profilu. Ramy też niczego sobie, Corsary, Vengeance. No i całość, jak zresztą doskonale za mną widać, jak najbardziej działająca. Jeżeli chcecie widzieć do czego, to koniecznie obserwujcie kanał.